Marcin Klubak, witam serdecznie w programie Rozmowy przy kawie, a dziś moim Państwa gościem jest pan Władysław Komarnicki, prezes Klubu Sportowego Stal Gorzów, przedsiębiorca, kandydat do Senatu także. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Tak, niezależny kandydat do Senatu.
No właśnie, może zacznijmy od polityki, bo mamy kilka tematów, czasu mało, ale zaczynajmy.
Proszę bardzo.
Jak z tą Platformą i z tym pana kandydowaniem do Senatu? Jak to wyszło?
No wie pan, mam osobistą satysfakcję, że zarząd Platformy, najważniejsze osoby w partii, tam w Warszawie dostrzegli Władysława Komarnickiego i jego dokonania. Natomiast co tam się potem stało, trudno mi jest powiedzieć.
Bo to było tak, że pan raz jest, raz nie jest, takie różne doniesienia medialne.
Tak, wie pan, takiego chodzonego, tak.
Mhm.
Ja dzisiaj, na dzień dzisiejszy jestem kandydatem niezależnym, zbieram podpisy wielu znakomitych obywateli naszego miasta i nie tylko, naszego okręgu można powiedzieć, bo są okręgi jednomandatowe, przypominam. Na szczęście i tu partyjnie nie wybiera się kandydata, tylko wybierają ludzie. I ja już przestałem się, wie pan, zajmować tym, czy ja jestem kandydatem popieranym przez Platformę, czy nie. Jestem bezpartyjnym.
A jest pan członkiem Platformy? Nie jest pan członkiem Platformy w żaden sposób.
Nie, nigdy nie byłem członkiem Platformy i dzisiaj się już nie zastanawiam nad tym, czy ja jestem popierany przez Platformę, czy nie. To jest problem Platformy, nie Władysława Komarnickiego. Władysław Komarnicki będzie rejestrował komitet niezależny do Senatu. Zbieram podpisy. Mogę tylko panu powiedzieć dzisiaj publicznie, że przeszło 30 znakomitych obywateli naszego regionu na moją prośbę i pytanie, czy chciałbyś pan, czy pani być w komitecie honorowym Władysława Komarnickiego. Do dnia dzisiejszego bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim tym, którzy się zgodzili. Nikt mi nie powiedział, że nie. Wręcz wszyscy mówią, nareszcie ktoś tam pójdzie, będzie nas godnie reprezentował.
A pan już startował do Senatu, tak? Z tego co pamiętam.
Proszę?
Pan już startował do Senatu.
Tak, wie pan, ale nie było w ten czas okręgów jednomandatowych. 6 lat temu startowałem.
Jaki wynik?
No, był niezły, wie pan, prawie 30 tysięcy to był niezły wynik, ale wie pan, umówmy się, to było całe województwo. Władysław Komarnicki w wyniku rywalizacji sportowej pomiędzy południem a północą, trudno, żebym ja tam zbierał głosy. Zresztą pamiętam jak dziś. Moim komitetem było podobny, niezależny, przede wszystkim rodzina. Stałem z moją wnuczką.
w centrum Zielonej Góry na parkingu i podszedł do mnie człowiek, powiedział: panie prezesie, ja na pana będę głosował jako przedsiębiorcę, ale myślę, że tutaj niewielu będzie głosowało na pana, bo pan jest takim naturalnym przeciwnikiem naszym.
No właśnie nie liczy pan chyba na głosy z Zielonej Góry za bardzo, nie?
Nie no, okręg jednomandatowy ma to do siebie, że w ogóle, panie redaktorze, nie wchodzi część południowa.
No, przepraszam, oczywiście. Ale jakby było, jak kandydował pan na przykład do Sejmu, to pan raczej by nie mógł liczyć na głosy ze Zielonej Góry.
No wie pan, jest jednak ta, jak ja to nazywam, taka walka między północą a południem. Ona jest przeniesiona przede wszystkim w strukturach politycznych i sportowych i ja nigdy nie chciałem iść do Sejmu. Ja wie pan dlaczego? Dlatego, że ja siebie bardzo znam i gdybym ja poszedł do Sejmu, ja bym się bardzo zaangażował i w ten czas musiałbym, wie pan, odpuścić wszystko, co robiłem dotychczas, a ja za dużo rzeczy robiłem, żebym to zostawił.
A liczy pan na głosy kibiców? Dlatego pan startuje?
Ja liczę na głosy normalnych mieszkańców Gorzowa, którzy oczywiście ja się ciężko napracowałem, bo wie pan, trudno znaleźć człowieka w mieście, który 11 lat ciężko pracował non-profit. Ja nie wziąłem ani złotówki, gdzieś tam czytam, widzi pan, że młody człowiek z południa bierze przeszło 20 tysięcy pensji. Ja uznałem, że skoro pieniądze są z różnych dotacji, w tym szczególnie ludzi, to nie wypadało mi brać pieniędzy. Przez 11 lat nie wziąłem ani złotówki, proszę pana, robiłem to wszystko non-profit i myślę, że ciężko będzie w mieście w przyszłości znaleźć takiego człowieka, który z taką determinacją poświęcił swój prywatny czas, żeby pracować na rzecz tego klubu i tak go podnieść, ten klub, na wyżyny, powiedziałbym, międzynarodowe. Myślę, że to zostanie dostrzeżone, ale przede wszystkim ja startuję jako przedsiębiorca, jako człowiek, który stworzył 4 firmy ze skutkiem.
Ale bardziej pan jest znany z tego, że jest pan prezesem Klubu Sportowego Stal Gorzów. Ja jeszcze od razu zaznaczę, że idąc na fali żużla, można powiedzieć, na przykład Piotr Paluch dostał się do Rady. No to jest jakiś potencjał, jest jakieś grono ludzi, którzy jednak chodzą ten żużel, znają pana z żużla tylko i wyłącznie, tak?
Nie, no dziękuję. Oczywiście, że liczę na głosy fanów tego sportu. To jest naturalne dla mnie, ale ja chciałbym też przypomnieć, że taką ogromną wartością dodaną jest to, że prowadziłem zawsze te firmy z taką ludzką twarzą, to znaczy przede wszystkim pracownicy byli najważniejsi. Nigdy się nie spóźniłem z pensją, proszę pana. Nigdy państwu nie byłem winny ani złotówki. Ja nigdy nie skorygowałem, wie pan, wpłat na ZUS ani jednego dnia, a przecież te wpłaty to są dla biednych ludzi, tak? Nigdy, proszę pana, podatku Ani dnia się nie spóźniłem, wie pan. Myślę, że to jest taki dorobek, który się tutaj broni. I wie pan, okręgi jednomandatowe na szczęście stwarzają taką możliwość, że nie trzeba w partii nosić komuś torbę, teczkę, żeby, proszę pana, partia powiedziała tak, my tu tego kandydata musimy wybrać. Nie. Okręg jednomandatowy mówi człowiek, to co zrobił, to co potrafi, co za nim stoi, jaki dorobek. To są okręgi jednomandatowe. I tutaj widzę w tym, upatruję siłę dużą.
A nie myśli pan, że na przykład kibice powiedzą, nie, prezes Komarnicki niech zostanie prezesem Komarnickim, bo on jest tym dobry, pójdzie do Senatu i Stal Gorzów nie będzie taka dobra, jak do tej pory jest, nie będzie tak znana.
Proszę pana, bardzo panu dziękuję za to pytanie. Kiedy nie chciałem już być prezesem firmy Interbud West i zacząłem sygnalizować, że ja nie będę tym prezesem, to wielu inżynierów, kierowników, mistrzów, a nawet pracowników produkcyjnych przychodziło do mnie i mówili tak podobnie jak pan przed chwilą: panie prezesie, niech pan nie odchodzi, bo firma pójdzie pod wodę. I ja im jedną rzecz dotrzymałem, powiedziałem, obiecałem i dotrzymałem słowa. Mianowicie powiedziałem coś takiego. Z uwagi na to, że Interbud, tak jak Pan Bóg stworzył świat i ja stworzyłem tą firmę, ja tej firmy nigdy nie zostawię, bo to jest moje dziecko, tak? A dzieci się nie zostawia. Porządny ojciec nigdy dzieci się nie zostawia, nawet jak są dorosłe, nimi się interesuje. I tak Interbud wspieram jako przewodniczący Rady Nadzorczej 5 lat i pomagam na co dzień. I nawet jeżeli zostanę senatorem, to nigdy tego klubu nie zostawię, proszę pana. Dlaczego? Dlatego, że ja za ciężko pracowałem w tym klubie. Czy ja będę prezesem, czy ja będę przewodniczącym rady tego klubu, czy ja będę honorowym prezesem tego klubu, to nie jest ważne. Ja ten klub, ja 11 lat poświęciłem, proszę pana, temu klubowi. 11 lat mogłem z moją żoną, bo mnie stać jest wyjeżdżać na wczasy, jeździć po świecie, jeździć nad polskie morze, a ja biegałem, proszę pana, i na kolanach żebrałem, żeby nasz klub wrócił do czasu świetności. I obiecałem, i dotrzymałem słowa. Ja powiedziałem, że będą jeździć w Gorzowie najlepsi na świecie. I jeżdżą, proszę pana. Natomiast jaki będzie wynik, nie wiem, bo ja nie siądę za nich i nie pojadę. To, co zależało od prezesa Władysława Komarnickiego, zostało zrobione wszystko, mało tego, więcej jak wszystko.
Dobrze, przejdźmy już naturalnie do żużla właśnie. Panie prezesie, jest pan zadowolony z zawodników do tej pory? Przez ten cały sezon?
Wie pan, tak i nie.
Z ich osiągnięć?
Może zacznę, dlaczego nie. Nie, dlatego, że w nich drzemie zdecydowanie większy potencjał niż dali z siebie. Tak, bo wygrali wszystkie bonusy. A co to są play-offy? Play-offy w konfrontacji jestem lepszy w dwumeczu.
I z tego jestem zadowolony. I na to liczę, że tak będzie, będziemy jechać do końca. Bo przecież pan wie, że ze wszystkimi wygraliśmy bonus, prawda?
Tak.
Natomiast nie jestem zadowolony, gdyż jest kilka meczów, których im nigdy nie wybaczę. Nie mogę im wybaczyć przegrany we Wrocławiu, w Częstochowie i nie mogę im wybaczyć przegranej, proszę pana, szczególnie w Rzeszowie.
Teraz jedziemy do Leszna. Ten mecz przełożony, który nie odbył się z powodów pogodowych, atmosferycznych. Dwumecz, tak? To będzie.
Tak, proszę pana. Ja chcę panu powiedzieć...
I jak pan uważa, mistrz Polski dacie radę? Czy kończymy znowu na tym
Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Ja jestem po rozmowie, proszę pana, ze wszystkimi krotnie.
przysłowiowym szóstym miejscu?
Zanim powiem o tej rozmowie z zawodnikami, to chcę panu powiedzieć, że poniedziałek i wtorek po odwołanym meczu strasznie ciężko pracowałem, żeby przenieść, bo Leszno chciało wykorzystać moment, wie pan, tak zwanej słabości kadrowej i Leszno chciało doprowadzić do takiej sytuacji, żeby w środę jechać lub w czwartek z nami. W środę nie było Iversena, a w czwartek nie było Petersena. W związku z tym oni napisali, kiedy ich centrala prosiła, żeby jednak się zgodzili na niedzielę, oni sprytnie napisali takie pismo, że oni nie mogą się zgodzić na niedzielę, dlatego że mają w poniedziałek indywidualne Mistrzostwa Polski na żużlu.
I te Mistrzostwa Polski zostały przesunięte, tak?
A siedzi przed panem człowiek, który 2 dni od rana do nocy, o, widzi pan, dlaczego ja mówię o ciężkiej pracy, 2 dni od rana do nocy z szefem Polskiego Związku Motorowego, który jest wiceprezesem Federacji Światowej, z panem Grodzkim, który jest szefem Federacji Światowej Motocyklowej Europejskiej, z panem Szymańskim, który był w tym czasie też na Chorwacji na urlopie. Ja 2 dni tyrałem po to, żeby przenieść. Jeżeli ci zawodnicy tego nie zrozumieją, to już nigdy nie zrozumieją tego, czego ja od nich oczekuję i kibice. Wszystko zrobiłem i udało mi się przenieść. Proszę pana, to jest pierwszy przypadek w historii, gdzie się przenosi na wrzesień, żebyśmy pojechali w niedzielę. Co jeszcze mogę zrobić?
A co pan zrobi, jak będzie znowu szóste miejsce? Myślał pan o tym? No bo ja tak szczerze mówiąc,
Nie, ja wiem, że sport jest nieprzewidywalny, ale ja nie przyjmuję do wiadomości tego.
to które miejsce będzie?
Ja im postawiłem poprzeczkę taką jak zawsze, że dla mnie jest najważniejszy cel, to jest złoto. Proszę pana, oprócz tego, że ja im cały czas pokazuję, że mają taki zarząd i takiego prezesa, gdzie ja im płacę nawet przedpłaty, znaczy to wszystko, co ode mnie było możliwe, zostało zrobione. Ja im jeszcze dodatkowo położyłem za medale bonusy finansowe. No jak oni się już po to nie schylą, no to już, wie pan, to już Pan Bóg nie pomoże.
W tamtym roku pamiętam Pedersen nam troszeczkę jego kontuzja pomieszała szyki. W tym roku jak to wygląda z kontuzjami? Bo wiem, że tam były jakieś problemy po meczu.
Odpukać, Będę wiedział więcej. Proszę pana, dzisiaj zadzwonię po treningu. Tomek Gollob dzisiaj siada po tym strasznym 15. biegu z Marmą. Tomek dzisiaj siada.
A jaki był jego dyspozycja na meczu w tamtą niedzielę, który się nie odbył?
Żadna dyspozycja, dwie blokady w nodze.
Mhm. No dlatego pytam o kontuzję.
Trochę Pan Bóg nam pomógł.
Dobrze, panie prezesie, może jeszcze na koniec troszeczkę o już...
To już koniec naszej rozmowy.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Parę słów na temat, mówi pan, że pan jest przedsiębiorcą. Ja chciałem się zapytać,
Tak, i działaczem jestem gospodarczym.
właśnie, na pewno pan wie, orientuje się pan, wszystkie media o tym trąbią, o tym strasznie drogim franku szwajcarskim. Czy to w jakiś sposób przekłada się na działalność pana firmy, w ogóle na budownictwo? Wiem, że ludzie biorą kredyty w frankach szwajcarskich.
Proszę pana, przekłada to się zawsze, proszę pana, irracjonalne pójście w górę pieniądza zawsze się przekłada na to, co my jemy, z czego żyjemy, co pracujemy, jakie bierzemy kredyty. To nie ulega wątpliwości. To nie ma tak, że nikogo to nie dotyka. Mnie też dotyka, bo ja mam niektórych zawodników euro, a widzi pan, ile euro podskoczyło.
Ale dobrze, że nie we frankach szwajcarskich.
Na szczęście. Ale wie pan co? To jest wielka boleść dla ludzi, którzy wzięli, bo dlaczego ludzie brali w franku szwajcarskim? Dlatego, że wszyscy oceniali, że to jest najbardziej stabilny pieniądz. Dlatego brali. Natomiast jest tutaj, świat jest na początku chyba wielkiego kryzysu. Oby się nie ziściły moje słowa, ale te zawsze ekonomiści mówili i oni mieli rację, że jak przyjdzie taki dzień, kiedy Ameryka kichnie ekonomicznie, to świat będzie miał gorączkę.
Ale była już, proszę, panie prezesie, taka przecież wielkie załamanie, kryzys gospodarczy. Jakoś z tego wyszliśmy wszyscy.
Tylko widzi pan, inaczej to wszystko wyglądało kiedyś, ta Europa była trochę mocniejsza.
Jak to teraz wygląda?
Dzisiaj trzeba powiedzieć, że Europa też się osłabiła bardzo poważnie, dlatego że, przepraszam, że tak kolokwialnie porównam. Europa od pewnego czasu taka jest syta jak te napasione koty, wie pan, i nie zwraca uwagi to, co jest najistotniejsze, na to, że poziom kosztów w państwie jest tak jak w firmie i u pana w kieszeni. Poziom kosztów pilnuje się od rana do nocy. A tu zobacz pan, rozpasana Grecja, która naprawdę tak do końca wyłowiła pieniądze ogromne z kasy Unii Europejskiej i przetransferowała nie do swojego państwa, tylko do własnych kieszeni. I wszystkim populistom to dzisiaj dedykuję, którzy chcą stworzyć krainę szczęśliwości, że będziemy coraz mniej pracować, a więcej będziemy zarabiać.
O tym byśmy mogli rozmawiać, proszę pana, godzinami, ale to jest taki pierwszy przykład. Grecja. Już się trochę chwieje Portugalia i Hiszpania. Już dzisiaj pan premier Berlusconi ma oczy szeroko otwarte, bo trochę jakby był przerażony. Zobacz pan, co się zaczyna dziać w Anglii. Więc te napasione koty, te kraje starej Unii muszą podciągnąć to, co się nazywa oszczędność w kosztach, programy maksymalnie oszczędnościowe i Europa powinna się zacząć bronić przed wielkim kryzysem.
A przekładając to na nasze podwórko, na pana firmę na przykład budowaną, czy widzi pan jakieś niebezpieczeństwa już teraz?
Proszę pana, niebezpieczeństwo w momencie, kiedy większość materiałów nie są produkowane w Polsce. Wszystkie materiały, które przeciętny zjadacz chleba se montuje u siebie w domu, czy inwestor, który montuje sobie w fabryce, skaczą zaraz do góry. To jest dla mnie oczywistą rzeczą, że każdy ten kryzys każdego dotknie. Jednych mniej, drugich więcej. Ale zapewniam pana, że na kryzysie tracą i biedni, i bogaci. Nie ma tych, którzy wygrywają na kryzysie.
Prezes Klubu Sportowego Stal Gorzów, przedsiębiorstwa, kandydat do Senatu, niezależny, tak? Przypomnijmy.
Na dzisiaj kandydat niezależny, wie pan, to może być różnie. Ale chciałbym, żeby zawsze pan mówił działacz gospodarczy,
Zamiast przedsiębiorca, działacz gospodarczy, tak?
dlatego że w strukturach samorządu gospodarczego jestem 21 lat i zawsze starałem się, wie pan, działać non-profit, żeby pokazywać to, co trzeba zrobić więcej i zawsze, jeżeli ktoś mnie poprosił o radę, byłem do dyspozycji.
Władysław Komarnicki był dziś Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu za uwagę. Do widzenia.
Do zobaczenia.